Pewnie miałeś taką sytuację, gdzie po długiej imprezie w lokalnej remizie nie udało się tobie lub twojemu przyjacielowi zaliczyć. Mam na to sposób. Wystarczy, że znormalizujemy przyjacielskiego lodzika. Cytując klasyka, gała to nie seks, więc nie zaważy to twojej heteroseksualności. W dodatku zawęzi twoją więź z przyjacielem. Jeżeli ćwiczysz na siłowni, strzelenie koledze laski jest nawet wskazane, ponieważ sperma posiada bardzo dużo białka. Poza tym zmotywuje twojego gymbro do chodzenia z tobą na siłownię, nawet jeżeli to jest dzień nóg.
Masz depresję? Wyjdź z niej! Z badań wynika, że w spermie znajduje się testosteron, estron, oksytocyna oraz tyreotropina, które polepszają nastrój, dzięki czemu jest to idealny antydepresant. A może masz problem z bezsennością? W takim razie prześpij się ze swoim kolegą. W spermie znajduje się melatonina, dzięki czemu ty i twój kumpel zaśniecie jak dzieci. Czy wiedziałeś, że w spermie znajduje się dużo białek, witamin i minerałów? Nie strzelając lodzika kumplowi pozbawiasz się możliwości na lepsze zdrowie oraz cerę. Pij spermę, będziesz wielki. Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Ciepli T V. Razem ze mną jest nasz wierny fan. Będziemy się go pytać o, o tym, co sądzi o przyjacielskim lodzie.
Co ja sądzę o lodzie? Nie mogę się za bardzo... Mogę powiedzieć, że nic nie mogę powiedzieć na ten temat.
Rozumiem, czyli miałeś już styczność faktycznie z przyjacielskim lodem, tak?
Yy, nigdy w życiu.
Nigdy w życiu. A myślałeś o tym, że kiedykolwiek spróbować?
Yy, nie.
Bo nie wiem, czy słyszałeś o tym, jakie benefity nosi za sobą łykanie spermy.
Powiem ci, nie wiem jakie nosi benefity i chyba nawet nie chcę sprawdzać.
Ale to powiedz mi, nie miałeś może kiedyś tak, że byłeś na melanżu i chciało ci się kurewsko ruchać?
No ale to jak się zobaczy jakąś fajną babeczkę, nie?
No właśnie, ale chciało się kurewsko ruchać, a żadnej babeczki ci się akurat nie udało wyrwać. Nie chciałbyś, żeby ci przyjaciel strzelił lodzika?
Nigdy w życiu. Wychodzę z klubu i bomba jaja.
Aha, czyli rozumiem, że korzystasz z usług prostytucji.
<laughs> Wiesz co, prawa ręka jest, wiesz, dogodzi zawsze, nie? Nie, nie najlepsze dogodzenie.
A lewa to jak obca.
Lewa jak obca.
Super.
E, czy wiedziałeś, że jeżeli trzaśniesz koledze laskę, to, to jeżeli właśnie trzaśniesz tą koledze laskę, <laughs> jeżeli trzaśniesz koledze laskę, to kolega będzie doceniony i ty będziesz doceniony.
Ale jeżeli trzaśniesz koledze laskę,
Właśnie dzięki benefitom, które e, otrzymujesz ze spermy. A poza tym, e, jeżeli trzaśniesz koledze laskę, e, to po prostu to nie zaważy o twojej heteroseksualności, ponieważ przyjacielski lodzik to nie jest seks. Co sądzisz o tym?
Co o tym sądzę? No, sądzę, że Orientacja heteroseksualna jest orientacją heteroseksualną i jebać, że to jest kolega, kurwa. Je, je...
Ale gała to nie seks.
Gała to nie seks, ale szanujmy się.
Ale właśnie tym czynem wyrażasz, wyrażasz szacunek dla drugiej osoby. Wtedy może druga osoba e, odwzajemnić to.
Pierdolę to odwzajemnianie.
Dzień dobry, dzień dobry. Ciepli T V z tej strony. Mamy do pana par- parę pytań. A więc tak. Czy był pan kiedyś na imprezie i panu się chciało kurewsko ruchać?
Tak.
I czy za każdym razem do czegoś dochodziło?
Nie.
Nigdy. <laughs> Rozumiem. <laughs> Mamy ten sam problem oczywiście. Wychodzimy tutaj z nową inicjatywą. Chodzi o to, żeby dać sobie trochę upustu i upustu swojemu przyjacielowi. Nazwaliśmy to przyjacielski lodzik. Co sądzisz o tym?
Nie podoba mi się.
Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony Ciepły T V. A, e, przepraszam, jeszcze raz. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry, tutaj Ciepły T V z żorskich rejonów. Przechadzaliśmy się tutaj, tutaj randomowo po garażu i natrafiliśmy na śmietankę żorskich raperów. Jestem Krystian
Jestem Krystian, siema.
i Niedzielson.
N D Z.
Postanowili, że udzielą nam wywiadu. Jeszcze nie wiedzą, co ich czeka. A więc tak.
Jebej, jebej.
<laughs> Ogólnie chodzi o to. Mieliście kiedyś taką sytuację, że byliście na imprezie i chciało wam się kurewsko ruchać.
Tak.
Ale nie mieliście co?
Tak.
Zawsze.
Zawsze.
<laughs> Zawsze. No i ogólnie wychodzimy tutaj z inicjatywą Przyjacielski Lodzik.
Tak.
Ta- <laughs> Chodzi o to, żeby dać upust swoim emocjom i wspomóc przyjaciela w trudnej potrzebie.
Spoko, spoko, spoko.
Jesteście za tym?
Tak.
Spoko.
Spoko.
A więc tak, e, niniejsza inicjatywa jest całkowicie, e, nie jest podliczana jako zdrada, ponieważ gała to nie seks. Czy zgadzacie się z tym?
Tak.
Nie.
A poza tym nie zaważy to o twoim homoseksualizmie.
A poza tym nie zaważy to o twoim homoseksualizmie.
Tak.
Homoseksualizm.
Tak.
Aczkol, aczko, aczkolwiek w tematach homoseksualizmu nie powinieneś zadawać takich pytań.
Tak.
Dobrze, czy macie jeszcze coś do dodania?
Chciałbym tylko dodać, że jestem e, wielkim fanem G N G and e, kurwa, e, pozdrawiam.
Pozdrawiam wszystkich, co tu uczestniczą.
Ale zadaj mi jeszcze jakieś pytanie, kurwa, bo mało.
Co sądzisz o ideologii gender?
Wiesz co, to jest temat e, głęboki, to jest temat poważny, to jest temat na dłuższą rozmowę i jeżeli, jeżeli miałbym się wypowiedzieć na ten temat tak w, w szczerej formie, to powiedziałbym tylko tyle, że e, szanuję, szanuję wszystkie matki moich kolegów.
Głęboki jak dupa grubego.
Rozumiem, rozumiem. Dobra.
Również pozdrawiamy, mamy kolegów.
Po...
Jak widzicie, to nie ma tak, że jest dobrze albo niedobrze.
Ej, ale bardzo miło.
Jeżeli miałbym powiedzieć, co cenię w życiu najbardziej, powiedziałbym, że ludzi. Ludzi, którzy wyciągnęli pomocną dłoń. Ludzie, którzy wyciągnęli pomocnego kutasa, którego opierdolę.
Prowadzący pierdoli głupoty, ja przejmuję ten kanał N D Z, N G S, on kurwa, dobra, okej, studio, kurwa, tutaj się wpierdalamy teraz, jest dobrze w chuj, nie? I tutaj teraz jakieś samochody przyjeżdżają, ja wam pokażę, jak Jak się kurwa robi YouTube. Dobra, kurwa. Ja, ja wam pokażę, jak się kurwa robi YouTube. Zapraszam, kurwa. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, ja bym chciał zapytać, co pan myśli o, na temat smaku seru spod napleta.
Nic nie myślę.
Ale kurwa, proszę pana, proszę głęb- bardziej głęboko. Tutaj nagrywamy na kanał G N G, najbardziej popularnych youtuberów w kraju.
Nie mam pojęcia.
Proszę się wypowiedzieć poważnie na ten temat, bo za chwilę zadam drugie pytanie i nawet się nie zaważę. Proszę nie odjeżdżać! Co za frajer! Drodzy, dro... Kurwa mać!
Tutaj widzowie będziemy się w takim razie żegnać. E, to były Ciepły T V. Zapraszamy do następnych naszych e, ankiet, czy też, jak to się nazywało?
Akcji społecznych.
Akcji społecznych, nie? E, subskrybujcie, lajkujcie i siemano, e, cześć.